Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale Biblia Mówi. Dzisiaj poruszymy temat, co dzieje się z człowiekiem po śmierci. Generalnie w naszym społeczeństwie polskim, chrześcijańskim uważa się, że gdy człowiek umiera, to może trafić w trzy miejsca. Jedno z nich to niebo, gdzie trafiają ci zasłużeni, którzy powiedzielibyśmy nawet święci. Ich przeciwieństwa natomiast ci najgorsi złoczyńcy trafiają raczej do piekła. Natomiast ta najliczniejsza grupa, do której pewnie ja się zaliczam, też może trafić do nieba, ale z przesiadką w czyśćcu, gdzie musi przejść męki czyśćcowe, aby oczyścić, jak sama nazwa wskazuje, swoją duszę. Nie wiem, czy jesteście tego świadomi, ale ten system wierzeń nie opiera się na tym, czego naucza Pismo Święte, Biblia. Wywodzi się on ze starożytnej Grecji, od filozofów. Jednym z nich był Pitagoras. Później jego uczniowie i zwolennicy rozwijali jego twierdzenia. I jak możemy przeczytać w książce Władysława Tatarkiewicza Historia filozofii, tom pierwszy, wierzenia pitagorejskie sprowadzały się do kilku dogmatów. I spójrzmy właśnie na te dogmaty wierzeń pitagorejskich, pogańskich, niebiblijnych i sprawdźmy, czy przypadkiem nie są one podstawą do naszych teraźniejszych, aktualnych wierzeń, czy przypadkiem nie zachodzi jakaś pomyłka. A więc pierwszy dogmat Pitagorejczyków: dusza istnieje oddzielnie od ciała. Myślę, że my właśnie jako Polacy tak często sądzimy. Oni sobie wyobrażali tą duszę na podobieństwo ciała. Drugi dogmat. Dusza może łączyć się z dowolnym ciałem. I tutaj Arystoteles mówi, według mitów pitagorejskich każda dusza może wejść w każde ciało. Czyli jest jakby taka ręka wchodząca, dłoń wchodząca w rękawiczkę. Było to również wierzenie dość rozpowszechnione wśród Greków i znajdujące swój wyraz w uznawaniu metamorfoz ludzi w zwierzęta. Zobaczmy trzeci dogmat. Dusza jest trwalsza od ciała. Trwa nawet wtedy, gdy ciało ginie. Jest bowiem doskonalsza i potężniejsza od ciała. Kolejny dogmat Pitagorejczyków. Ciało jest dla duszy więzieniem. To było już wierzenie właściwe specjalnie Orfikom i Pitagorejczykom. Wyrosło na tle przekonania o doskonałości, potędze i trwałości duszy, które znikome i łatwo zniszczalne ciało może tylko krępować i więzić. Później ci filozofowie różni antyczni przejęli te twierdzenia. Dusza jest więziona w ciele za popełnione przez nią winy. Ucieleśnienie duszy jest wynikiem jej upadku. Była to właściwa Pitagorejczykom, choć nie im jedynym, próba wytłumaczenia, dlaczego dusza znajduje się w tym poniżającym ją związku z ciałem.
Dusza będzie wyzwolona z ciała, gdy się oczyści, a oczyści się, gdy odpokutuje za winy. Pokutą dla duszy jest właśnie wcielanie się. Będzie wolna, gdy przejdzie koło wcieleń. Inny sposób oczyszczenia, kary piekielne, uznawany przez Orfików, nie znajdował wiary u Pitagorejczyków. I tu mamy przypis, skąd to zostało wzięte. A więc widzimy, że te podstawy twierdzeń różnych teorii, co dzieje się z człowiekiem po śmierci, biorą właśnie swoje źródło w filozofii greckiej, pogańskiej, która, tak jak już wspomniałem, nie ma nic wspólnego z Pismem Świętym, z Jezusem Chrystusem czy Bogiem w Trójcy Jedynym. Później te nauczanie przejęli również filozofowie chrześcijańscy i niestety, ale wprowadzili je do ogólnego systemu wierzeń, w co my dzisiaj, czego my dzisiaj jesteśmy dowodem, bo wierzymy w to po prostu, że człowiek po śmierci jako dusza, czyli ten jaki duchowy byt, duchowa istota, pozostawiając ciało, ulatuje gdzieś, prawda, w różne miejsca. Ale ważne jest, abyśmy zauważyli, co Biblia mówi na ten temat. Warto, abyśmy odnieśli się do początku życia, do tego, jak to życie powstało, abyśmy zrozumieli jego rozpad. Czytam tekst Księgi Rodzaju, drugi rozdział, werset 7. Wtedy to Pan Bóg ulepił człowieka z prochu ziemi i tchnął w jego nozdrza tchnienie życia, wskutek czego stał się człowiek istotą żywą. A więc możemy zrobić takie równanie matematyczne, gdzie tchnienie życia, które pochodzi od Boga, połączone z ciałem powstałym z prochu ziemi, z pierwiastków ziemi, daje po prostu początek życia. A więc tak Pan Bóg stworzył pierwszego człowieka Adama i my do dzisiaj tak funkcjonujemy jako właśnie te byty duchowo-cielesne, ponieważ nie jesteśmy tylko materią, tak? Jest coś więcej, co sprawia, że to nasze ciało żyje, ale musimy zapytać, czym jest to tchnienie życia, tak? Aby zrozumieć rozpad, koniec, śmierć. Gdyby Pitagoras wierzył w Biblię, załóżmy, to on do tego wykresu, do tego schematu powiedziałby tak, że tchnienie życia, ten dech życia to dusza, ta doskonała, uwięziona w ciele. A więc widzimy, że Pan Bóg stwarzając człowieka, gdyby Pitagoras wierzył w Biblię oczywiście, to on by powiedział, że to tchnienie jest duszą, a proch ziemi ciało jest więzieniem dla tej duszy. Jednak musimy pamiętać, że gdy Biblia sprawozdaje, co Bóg powiedział po stworzeniu człowieka, to stwierdził Bóg, że wszystko, co uczynił, było bardzo dobre. A więc ten stan człowieka nie był skutkiem grzechu, nie był więzieniem, czymś złym, ale to było bardzo dobre. A więc Bóg od samego początku stworzył człowieka fizycznym. Co ciekawe, Biblia Tysiąclecia mówi, że gdy tchnienie życia i proch ziemi połączyły się, to na skutek czego człowiek stał się istotą żywą. Biblia Gdańska z XVII wieku używa tutaj słów nawet duszą żywiącą i faktycznie to słowo, które występuje w tym wersecie 7 Księgi Rodzaju 2:7, mamy tam hebrajskie słowo nefesz, jest tłumaczone na polskie słowo dusza. Tutaj widzimy hebrajski zapis czytany od prawej do lewej strony, a więc wracając do tego schematu, według Biblii duszą nie jest tchnienie, jakby powiedział Pitagoras, ale duszą jest ten człowiek żyjący. Nefesz chaja, dusza żyjąca. Według Biblii wtedy człowiek stał się duszą żyjącą. Nie ta dusza to było to tchnienie, które wchodzi w ciało i potem może z niego wyjść. Jest to bardzo istotne, bardzo ważne w tej całej nauce o tym, co dzieje się z człowiekiem po śmierci. Chyba każdy zna tekst, kiedy Bóg mówi do Adama po grzechu trzeciego rozdziału Księgi Rodzaju. W pocie więc oblicza Twego będziesz musiał zdobywać pożywienie, póki nie wrócisz do ziemi, z której zostałeś wzięty, bo prochem jesteś i w proch się obrócisz. Bóg nie mówi tutaj pójdziesz do nieba czy do piekła, ale prochem jesteś i w proch się obrócisz. Myślę, że jest to znany tekst, ale zobaczmy na jeszcze jeden fragment Pisma Świętego, gdzie myślę, że może być troszkę mniej znany, z Księgi Koheleta, 12 rozdział, werset 7. I czytamy, że wróci się proch do ziemi, tak jak nią był, a duch powróci do Boga, który go dał. Tak więc widzimy odwrotny zupełnie proces do tego, co było opisane w Księdze Rodzaju, drugim rozdziale, 7 wersecie. Przy śmierci następuje rozdzielenie tych dwóch czynników. Możemy więc ukuć taki schemat życia, że podczas poczęcia człowieka Bóg daje tą energię życiową w ten płód, który jest tam w brzuchu mamusi. Człowiek żyje, wtedy zaczyna życie, prawda? W końcu umiera, proch wraca do ziemi, tchnienie życia wraca do Boga. I zobaczmy, tak jak przed połączeniem tych dwóch czynników nie było życia, tak i po ich rozłączeniu również tego życia nie ma. Jest to jak najbardziej logiczne, jak najbardziej zgodne z tekstem biblijnym i myślę, że jest to znaczące dla nas, kiedy rozpatrujemy temat życia po śmierci, bo okazuje się, że w takim razie, kiedy człowiek umiera, to nie żyje. Podczas gdy tak naprawdę filozofowie greccy, a później chrześcijańscy, zapożyczając tą naukę od nich, chcieli nam niejako wmówić, że człowiek, gdy umiera, to żyje. Ale my wiemy, że człowiek żyje, gdy się rodzi, a gdy umiera, to po prostu go nie ma. Biblia nazywa śmierć snem, bo tak faktycznie jest. Pan Jezus, kiedy mówił o śmierci swojego przyjaciela, powiedział do swoich uczniów Łazarz, przyjaciel nasz, zasnął, lecz idę go zbudzić ze snu. Uczniowie rzekli do niego: Panie, jeżeli zasnął, to wyzdrowieje. Logiczne. Jezus jednak mówił o jego śmierci, a im się wydawało, że mówi o zwyczajnym śnie. Wtedy Jezus powiedział im otwarcie: Łazarz umarł. Pytamy więc, jak jest na tamtym świecie? Co jest po tej śmierci? Psalm 146 mówi: nie pokładajcie ufności w książętach ani w człowieku, którego nie ma wybawienia. Gdy tchnienie go opuści, wraca do swej ziemi, wówczas przepadają jego zamiary. Czyli wszystkie plany, wszystkie zamierzenia, to co człowiek chciałby jeszcze zrealizować, wtedy to wszystko przepada. Na tamtym świecie już nie ma realizacji planów, jakichś działań. Człowiek po prostu przestaje istnieć, umiera, nie żyje. To jest ważne, że powtórzę jeszcze raz, gdy człowiek umiera, nie żyje. Jak jest na tamtym świecie? Zobaczmy znowu Księgę Koheleta, 9 rozdział i czytamy, że wszyscy żyjący mogą jeszcze mieć nadzieję, bo lepszy jest żywy pies niż lew nieżywy. O, mamy nowe przysłowie. Ponieważ żyjący wiedzą, że umrą, a zmarli niczego zgoła nie wiedzą. Zapłaty też więcej już żadnej nie mają, bo pamięć o nich idzie w zapomnienie, tak samo ich miłość, jak również ich nienawiść, jak też ich zazdrość. Już dawno zanikły i już nigdy więcej nie mają żadnego udziału we wszystkim, cokolwiek się dzieje pod słońcem. To jest ciekawe. Umarli nie mają udziału w tym, co się dzieje pod słońcem, czyli na naszym świecie. Oni po prostu niczego nie wiedzą, śpią, tak? Jak Pan Jezus powiedział, Łazarz śpi, miał na myśli, że Łazarz umarł, śpią i nic się tam nie dzieje po prostu. Psalm 6 mówi tak. Psalmista tam prosi Boga, Dawid mówi do Boga: zwróć się, o Panie, ocal moją duszę, wybaw mnie przez Twoje miłosierdzie, bo nikt po śmierci nie wspomina o Tobie. Któż Cię wychwala w Szeolu? Szeol to taka kraina właśnie umarłych. Inaczej możemy to tłumaczyć na polskie słowo grób, tam gdzie zmierzają wszyscy, którzy żyją. A więc w tej krainie nikt nie wychwala Boga. A to jest dziwne, bo przynajmniej ci święci powinni Boga wychwalać. Nikt nie wspomina o Bogu. Dlaczego się tak dzieje? Ponieważ na tamtym świecie, tak jak już czytaliśmy, wszyscy śpią. Nic się nie dzieje, nikt nic nie myśli, nie realizuje swoich planów, nie działa. Nie ma udziału w tym, co ma miejsce w naszym świecie. Księga Hioba, rozdział 3. Hiob był bardzo doświadczonym człowiekiem przez Pana Boga, ale i przez diabła, można powiedzieć, gdyż Bóg dopuścił, aby diabeł różne plagi na niego sprowadził. I Hiob zaczął narzekać na swoje życie, co myślę, że przydarzyłoby się każdemu z nas, gdyby mu zmarły wszystkie dzieci i wyginęły wszystkie stada, czyli można powiedzieć, że wszystkie pieniądze z banku zostały anulowane, gdzieś, prawda, rozpłynęły się. I Hiob pisze tak. Dlaczego nie umarłem po wyjściu z łona, nie wyszedłem z wnętrzności, by skonać? Po cóż mnie przyjęły kolana, a piersi podały mi pokarm? Nie żyłbym jak płód poroniony, jak dziecię, co światła nie znało. Teraz bym spał, wypoczywał, odetchnąłbym w śnie pogrążony, z królami ziemskimi, władcami, co sobie stawiali grobowce. Wśród wodzów w złoto zasobnych, których domy pełne są srebra. Tam niegodziwcy nie krzyczą, spokojni zużyli już siły. Tam wszyscy więźniowie bez lęku nie słyszą już głosu strażnika. Tam razem i mały, i wielki, tam sługa jest wolny od Pana. A więc moglibyśmy zadać pytanie, czy śmierć jest końcem wszystkiego? Czy w takim razie, jeśli po śmierci już nie ma ani myślenia, ani realizacji planów, czy to już jest koniec? Nie ma już nic? Czy to jest już brak nadziei? Myślę, że wszyscy się domyślamy, że nie jest to koniec. Biblia uczy o czymś innym, o czymś lepszym. Przeczytajmy Ewangelię Jana, ten sam rozdział, kiedy Pan Jezus przychodzi do Łazarza, wybiega jego siostra i Jezus do niej mówi: brat twój zmartwychwstanie. Rzekła Marta do niego: wiem, że zmartwychwstanie w czasie zmartwychwstania w dniu ostatecznym. Czyli już widzimy, że będzie zmartwychwstanie, to tchnienie połączy się z prochem ziemi i będzie miało to miejsce w dniu ostatecznym, czyli wtedy, kiedy mówimy, że będzie koniec świata, wtedy, kiedy przyjdzie Jezus Chrystus, aby pewien rozdział historii tego świata zakończyć. Zobaczmy kolejny tekst pierwszego listu Pawła do Tesaloniczan i tam apostoł Paweł wyjaśnia tę kwestię następująco. Nie chcemy, bracia, waszego trwania w niewiedzy co do tych, którzy umierają. A właśnie, to jest ważne, abyśmy nie byli w tej niewiedzy, abyśmy nie trwali w tej niepewności, co się stało z naszymi bliskimi. Abyście się nie smucili, jak wszyscy ci, którzy nie mają nadziei. Jeśli bowiem wierzymy, że Jezus istotnie umarł i zmartwychwstał, a wierzymy w to, bo co roku obchodzimy Wielkanoc i przypominamy sobie tę chwilę, kiedy Chrystus umarł na krzyżu, na trzeci dzień zmartwychwstał. Również tych, którzy umarli w Jezusie, Bóg wyprowadzi wraz z Nim. To bowiem głosimy.
Jako słowo Pańskie, że my żywi, pozostawieni na przyjście Pana, nie wyprzedzimy tych, którzy pomarli. Sam bowiem Pan zstąpi z nieba na hasło i na głos Archanioła i na dźwięk trąby Bożej, a zmarli w Chrystusie powstaną pierwsi. Potem my, żywi i pozostawieni, wraz z nimi będziemy porwani w powietrze na obłoki naprzeciw Pana i w ten sposób zawsze będziemy z Panem. Przeto wzajemnie się pocieszajcie tymi słowami. Więc widzimy, że Paweł nie tylko mówi, że przy przyjściu Chrystusa nastąpi zmartwychwstanie i będziemy mogli spotkać tych, którzy będą zbawieni, ale również mówi, że my ich nie wyprzedzimy. Czyli ci, którzy doczekają żywo przyjścia Chrystusa, oni nie wyprzedzą tych, którzy już nie żyją. To jest ważne, ponieważ to oznacza, że ich tam jeszcze nie ma. Inaczej by Paweł powiedział, nie martwcie się, oni nas nie wyprzedzą. Ale on mówi, że my ich nie wyprzedzimy, a więc ich tam jeszcze nie ma. Razem pójdziemy na spotkanie z Chrystusem, Panem naszym Zbawicielem. Zobaczmy kolejny tekst zapisany w Księdze Daniela, bo moglibyśmy powiedzieć, a co z tymi niezbawionymi? Faktycznie Księga Daniela, 12 rozdział mówi, że wielu zaś, co posnęli w prochu ziemi, zbudzi się jedni do wiecznego życia, drudzy ku hańbie, ku wiecznej odrazie. A więc ci, którzy zdecydowali się nie iść za Bogiem, żyć po swojemu, niestety, ale dla nich też będzie przygotowane, no można powiedzieć, kara, ale to będzie ich wybór. A więc jeszcze można zadać takie pytanie, czy ci niezbawieni będą wiecznie męczeni w piekle, bo takie jest zrozumienie tej kary, takie jest zrozumienie piekła, że oni tam pójdą i całą wieczność będą męczyli się w zimnym ogniu. Spójrzmy, co mówi na ten temat Pismo Święte. Jest to jeden z bardziej znanych tekstów Pisma Świętego. Wszystkie dzieci, które czytają Biblię, a są takie w Polsce jeszcze, uczą się tego tekstu na pamięć. Jest to Ewangelia Jana, 3 rozdział, 16 werset i czytamy tam, że tak Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Zobaczmy, jakie wnioski płyną z tego tekstu. Aby cierpieć wieczne męki, trzeba wiecznie żyć. No bo trudno być męczonym, jeśli się w ogóle nie istnieje, nie jest, tak? Jest to niemożliwe. A więc jeśli oni by mieli wiecznie być męczeni, to musieliby wiecznie żyć. Ci niezbawieni. Drugi wniosek. Aby wiecznie żyć, należy wierzyć w Chrystusa. No tak. Czytamy, że każdy, kto w Niego wierzy, nie zginie, ale ma życie wieczne.
Wniosek numer 3. Jeśli wierzysz w Chrystusa, wieczność spędzasz razem z Nim w szczęściu i spokoju. Może akurat tu nie mamy dużo opisane, jak ta wieczność będzie wyglądała, ale mówimy o tym ostatnie dwa rozdziały Pisma Świętego i czytamy, że nie będzie tam chorób, śmierci, cierpienia, zła, grzechu, wszystkiego tego, co powoduje, iż nasz świat jest niestety, ale zły. I zobaczmy więc ostatni wniosek z tego wypływający. Jeżeli żyjesz wiecznie z Chrystusem, to nie jesteś w piekle, nie jesteś wiecznie męczony. No jest to dość logiczne. Jeśli wiecznie żyjemy, to znaczy, że żyjemy z Chrystusem. A jeśli wiecznie żyjemy z Chrystusem, no to nie jesteśmy w piekle. A więc widzimy, że ci, którzy nie uwierzą, zginą, a nie będą wiecznie męczeni. Tak mówi ten tekst. Aby każdy, kto w niego wierzy, nie zginął. Ale jeśli nie uwierzy, to niestety zginie. Wróćmy więc do naszego schematu. Ludzie żyją do pewnego czasu, nadchodzi oczywiście ta nieubłagana śmierć, nawet takie powiedzenie ukułem w te święta, że wszystkie drogi człowieka prowadzą na cmentarz. Niestety tak jest, cokolwiek nie zrobimy, czeka nas ta śmierć. Sen, wtedy nic się nie dzieje. Pewnego razu, gdy przyjdzie Chrystus, wszyscy z martwych wstaną. Połączy się to tchnienie życia z tym prochem. Jedni co prawda do wiecznej śmierci, a drudzy do życia wiecznego, ci, którzy uwierzyli w Chrystusa. Oczywiście jest to dość uproszczony schemat i można byłoby go jeszcze bardziej rozbudować. Będzie może okazja, aby to przestudiować dokładniej. Zobaczmy natomiast wnioski końcowe naszego rozważania, bo wydaje się to bardzo zasadne, aby podsumować to, o czym mówiliśmy do tej pory. Pierwszy wniosek. Śmierć nie jest końcem wszystkiego. Jest nadzieja. Jest coś, co ludzie wierzący w Boga i w Pismo Święte mają i czego nie można im odebrać. Jest to nadzieja, która uspokaja nas i nawet w czasie smutku i tego głębokiego żalu po stracie kogoś bliskiego możemy się w jakiś sposób pocieszyć. W jakiś sposób spojrzeć w przyszłość i mieć nadzieję, że jeszcze się z tą osobą zobaczymy. Drugi wniosek. Po śmierci człowiek nie żyje, oczekuje na zmartwychwstanie w prochu ziemi. Nie funkcjonuje gdzieś tam w zaświatach jako ten duch, jako ta energia, bo jest to energia życiowa, która pobudza ciało, ale po prostu Gdy te czynniki się rozchodzą, te składniki, to następuje śmierć i człowiek nie żyje. Zobaczmy trzeci wniosek. Niezbawieni nie będą wiecznie smażyć się w piekle. I to jest też dobra nowina dla tych, którzy jednak nie wybiorą Pana Boga. Co prawda czeka ich, myślę, straszna śmierć, ale śmierć, nie męki, nie dręczenie, nie tortury. Pan Bóg nie ma w tym upodobania i myślę, że wcale by mu się to nie podobało, gdyby ci ludzie wraz z diabłem byli wiecznie męczeni, bo jaki by miało to sens. Oni po prostu zginą już na zawsze. I czwarty wniosek, który możemy zauważyć, wypływający z tego studium Pisma Świętego, to dobrze korzystajmy z życia, które mamy, gdyż nikt go za nas nie przeżyje, a decyzje podjęte dzisiaj mogą mieć wpływ na naszą przyszłość, na naszą wieczną przyszłość. To znaczy, że kiedy ja umieram, wszystko już jest rozsądzone, już nie mogę nic zrobić. Nikt już za mnie tam na ofiarę nie może dać, żeby mi pomóc, bo ja mogłem sobie pomóc. W znaczeniu takim, że mogłem przyjąć Pana Boga, mogłem wyznać swoje grzechy. A więc jest to tak ważne, abyśmy w tym życiu przybliżyli się do Boga i korzystali z tego życia najlepiej, w najlepszy możliwy sposób, bo już potem będziemy tylko oczekiwali w nieświadomości na zmartwychwstanie. Jedni do życia wiecznego, drudzy na hańbę wieczne potępienie, jak mówi Księga Daniela, 12 rozdział. Dziękuję za uwagę i zachęcam do dalszej lektury Biblii.